Syn Człowieczy przyszedł i jest Bogiem wcielonym. To świadectwo opiera się na Biblii.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Czemu więc mówicie, że Bóg Wszechmogący to Pan Jezus, który powrócił? Biblia mówi, Jezus Chrystus wczoraj, dzisiaj i na wieki ten sam.
Mhm.
Jeśli Pan powrócił, powinien nosić imię Jezus. Czemu miałby zmienić imię na Bóg Wszechmogący?
Właśnie.
Biblia mówi, Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam i na wieki. Chodzi o niezmienne usposobienie i istotę Boga. Nie znaczy to, że Jego imię się nie zmieni.
Racja.
W wieku prawa Bóg zwany był Jahwe. W wieku łaski Bóg nosił imię Jezus. Czy nie zmieniło się wtedy imię Boga? Ukazanie się i dzieło Pana Jezusa było ukazaniem się i dziełem Jahwe. Pan Jezus i Jahwe byli jednym Bogiem. To pokazuje nam, że imię Boga może się zmienić w każdym wieku, ale istota i usposobienie Boga nie zmieniają się. Bóg Wszechmogący zjawia się, by działać, choć imię Boga się zmieniło, to prawdy, które wyraża, wskazują, że Jego usposobienie i istota są takie same. Czy zwie się Go Jahwe, Jezusem, czy Bogiem Wszechmogącym, Bóg jest jednym Bogiem, a Duch jednym Duchem.
Mm.
Ten werset, Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam i na wieki, należy rozumieć w ten sposób.
Mhm.
Mm. W tym punkcie masz słuszność.
Tak.
Czy Biblia mówi o tym, że w dniach ostatecznych imię Boga to Bóg Wszechmogący?
Oczywiście. Biblia zapowiedziała dawno temu, że Bóg przyjmie nowe imię w dniach ostatecznych. W księdze Izajasza czytamy: Ujrzą narody Twoją sprawiedliwość i wszyscy królowie Twoją chwałę. I nazwą Cię nowym imieniem, które podadzą usta Jahwe. Są też proroctwa z Księgi Objawienia. Zwycięzcę uczynię filarem w świątyni mojego Boga i już z niej nie wyjdzie. Napiszę też na nim imię mego Boga i nazwę miasta mego Boga i moje nowe imię. Ja jestem Alfa i Omega, który jest i który był i który ma przyjść, Wszechmogący.
Amen.
Te wszystkie proroctwa mówią, że Bóg będzie miał nowe imię, gdy powróci, Wszechmogący. To jest Bóg Wszechmogący.
Amen.
A zatem Biblia potwierdza nowe imię Boga.
Spójrzmy na słowa Boga Wszechmogącego, a wszystko stanie się jasne.
Dobrze.
W każdym okresie i na każdym etapie dzieła moje imię nie jest bezpodstawne, lecz niesie znaczenie reprezentatywne. Każde imię reprezentuje jeden wiek. Jahwe reprezentuje wiek prawa i jest tytułem honorowym, jakim lud Izraela zwracał się do Boga, którego czcił. Jezus reprezentuje wiek łaski i jest to imię Boga wszystkich odkupionych w czasie wieku łaski. W każdym wieku Bóg wykonuje nowe dzieło i jest nazywany nowym imieniem. Jak mógłby wykonywać to samo dzieło w różnych wiekach? Jak mógłby trzymać się tego, co stare? Imię Jezusa zostało przybrane ze względu na dzieło zbawienia. Więc czy nadal będzie on nazywany tak samo, gdy powróci w dniach ostatecznych, wciąż czyniąc dzieło odkupienia? Jak to możliwe, że Jahwe i Jezus są jednym, a jednak są oni nazywani różnymi imionami w różnych wiekach? Czyż nie jest tak dlatego, że wieki ich dzieła są różne? Czy jedno imię może reprezentować całość Boga? Bóg musi być nazywany różnymi imionami w różnych wiekach oraz musi używać danego imienia, by zmienić wiek i go reprezentować. Ponieważ żadne imię nie może w pełni reprezentować samego Boga, a każde imię może reprezentować tylko tymczasowy aspekt Bożego usposobienia w danym wieku, musi ono jedynie reprezentować Jego dzieło. Zatem Bóg może wybrać takie imię, które odpowiada Jego usposobieniu, by reprezentować cały wiek.
Amen.
Niegdyś znano mnie jako Jahwe. Zwano mnie również Mesjaszem. Z miłością i szacunkiem nazywano mnie też Jezusem Zbawicielem. Dziś jednak nie jestem już Jahwe ani Jezusem, jakiego ludzie znali w przeszłości. Jestem Bogiem, który wrócił w dniach ostatecznych, by zakończyć wiek. Jestem samym Bogiem, który powstaje z krańców ziemi, nasycony moim całym usposobieniem, pełen autorytetu, honoru i chwały. Ludzie nigdy nie weszli ze mną w relacje, nigdy nie poznali mnie, ani mojego usposobienia. Od stworzenia świata aż do dziś nie ujrzał mnie żaden człowiek. To Bóg, który ukazuje się w dniach ostatecznych, lecz pozostaje ukryty pośród ludzi. Mieszka między nimi prawdziwy i realny. Jak palące słońce i gorejący płomień, pełen mocy i emanujący władzą. Nie istnieje ani jedna osoba czy rzecz, której nie osądzą moje słowa, ani jedna osoba czy rzecz, której nie oczyści płonący ogień.
Amen.
W końcu wszystkie narody zostaną pobłogosławione przez moje słowa, ale też rozłupane przez nie na kawałki. W dniach ostatecznych ludzie zobaczą, że jestem Zbawicielem, który powrócił, że jestem Bogiem Wszechmogącym, który podbija ludzkość.
Amen.
Amen.
I wszyscy zobaczą, że kiedyś byłem ofiarą za ludzkie grzechy, lecz w dniach ostatecznych stanę się płomieniem słońca, które wszystko wypali, i słońcem sprawiedliwości, które wszystko ujawni. To jest moje dzieło dni ostatecznych. Przyjąłem to imię i przybrałem takie usposobienie, tak by wszyscy mogli zobaczyć we mnie prawego Boga, palące słońce i gorejący płomień. I by wszyscy mogli mnie czcić, jedynego prawdziwego Boga. I mogli zobaczyć moją prawdziwą twarz. Nie jestem tylko Bogiem Izraelitów, ani też jedynie Odkupicielem. Jestem Bogiem wszelkich stworzeń w całym niebie, na ziemi i w morzach.
Amen.
Amen.
To jest głos Boga.
Jakie cudowne słowa.
Tak.
Te słowa mają wielki autorytet.
Mhm.
Imiona Boga kryją tak wiele tajemnic. Każde imię reprezentuje aspekt usposobienia Boga i etap Jego dzieła.
Mhm.
Nie miałem o tym pojęcia. Jakie to wspaniałe.
Panu niech będą dzięki.
Panu niech będą
Bogu niech będą dzięki.
Panu niech będą dzięki.
dzięki. Tak.
Nie można zaprzeczyć temu, że Bóg przyjmuje różne imiona w różnych wiekach.
Racja.
Tak.
Choć Bóg ma inne imię w każdym wieku i czyni inne dzieło, Jego istota i usposobienie nie zmieniają się. Jest tylko jeden Bóg i On zawsze działa i prowadzi ludzkość. W wieku łaski Bóg stał się ciałem i dokonał dzieła odkupienia ludzkości jako Jezus. Wcielił się znów w dniach ostatecznych jako Syn Człowieczy. Działając pod imieniem Bóg Wszechmogący, wyraża prawdy i dokonuje dzieła sądu. Za pomocą słów obnaża i osądza ludzi. Poddaje próbom i doskonali. Zbawia nas od naszego skażonego usposobienia, od sił szatana.
Panu niech będą dzięki.
Panu niech będą dzięki.
Bóg Wszechmogący utworzył grupę zwycięzców. Podążają oni za Bogiem, świadcząc o Jego ukazaniu się i dziele.
Tak.
Głoszą Ewangelię o Królestwie we wszystkich częściach globu.
Amen.
Fakty pokazują, że Królestwo Chrystusa zstąpiło na ziemię.
Amen.
Panu niech
Panu niech będą
Panu niech
będą dzięki.
dzięki.
będą dzięki.
Przez te wszystkie lata mówiliśmy, że w dniach ostatecznych Pan wróci, by osądzić wszystkich, nagrodzić dobrych i ukarać złych. Mówicie, że Bóg Wszechmogący wyraża prawdy i czyni dzieło sądu. Wygląda na to, że proroctwa Pana się wypełniły. Wydaje się to słuszne.
Tak.
Tak, to musi być prawda.
Bogu dzięki.